Dagon. Na dźwięk tego imienia myślimy od razu o jednym z bóstw z opowiadań H P Lovecrafta. Jednak to nie w umyśle mistrza grozy powstała ta postać. On jedynie włączył do swych dzieł bóstwo, które już od dawna istniało w mitologii Mezopotamii. Ostatecznie Dagon stał się znaczącym elementem mitów Cthulhu, gdzie często jest nazywany ojcem Dagonem. W opowieściach Lovecrafta i innych przewodzi istotom z głębin, ukrytej humanoidalnej rasie, która zamieszkuje oceany i jest czczona przez ezoteryczny zakon Dagona, tajny kult z siedzibą w Innsmouth. W bardzo zaawansowanym wieku niektóre istoty z głębin osiągają ogromne rozmiary. Takie osoby tworzą kult Dagona, który czci te stworzenia jako bóstwa. W rzeczywistości są to istoty całkowicie cielesne, których wiek przyczynia się do ich ogromnych rozmiarów. Dagon to ogromny okaz istoty z głębin, o której wspominano w tekstach co najmniej od czasów Mezopotamii. Jest czczony jako bóstwo przez pobożny kult zarówno ludzi, jak i istot z głębin. Choć pozornie nieśmiertelny, jego długowieczność można przypisać jego braterstwu z gwiezdnym pomiotem, który czasami wybiera potężne okazy z danego gatunku, aby je chronić, pielęgnować i wzmacniać z powodów tylko im znanych. Wszystkie rasy z głębin rosną powoli po osiągnięciu dojrzałości, pod warunkiem, że mają dostęp do wystarczającej ilości pożywienia. W rzeczywistości istnieją starożytne rzeźby związane z Dagonem, które przedstawiają coś, co wydaje się być kilkoma gigantycznymi istotami z głębin, walczącymi z wielorybami. Choć w rzeczywistości mogą to być stworzenia znane jako cisi, trio stworzeń czczonych przez istoty z głębin, które znane są z tego, że pożerają wieloryby. W prawdziwym świecie Dagon lub Dagan był bóstwem czczonym w Mezopotamii, szczególnie w dzisiejszej Syrii. Mógł być związany z płodnością lub zbożem. Pojawia się w Biblii hebrajskiej jako wiodący bóg Filistynów. W jednej z przypowieści Samson burzy świątynię Dagona. Podobieństwo Dagona do hebrajskiego słowa dag, ryba, doprowadziło do przedstawienia bóstwa jako pół człowieka, pół ryby, czegoś na kształt męskiego odpowiednika syreny, oraz do koncepcji Dagona w kulturze zachodniej jako rodzaju boga morza. Dagon był czczony po drugiej stronie środkowej części Eufratu, z głównymi świątyniami zlokalizowanymi w Tutul i Terka. Chociaż wiele świadectw jego kultu pochodzi również z takich miast jak Mari i Emar.
W osadach położonych w rejonie Górnego Eufratu uchodził za ojca bogów, na wzór mezopotamskiego Enlila czy Huryta Kumarbiego, a także za pana ziemi, boga dobrobytu i źródło królewskiej legitymacji. Duża liczba imion, zarówno męskich, jak i żeńskich, świadczy o tym, że był popularnym bóstwem. Czczono go także dalej na wschodzie, gdzie wielu władców uważało go za boga zdolnego przyznać im władzę królewską nad obszarami zachodnimi. Świadectwa Dagana z obszarów przybrzeżnych są znacznie rzadsze i pochodzą głównie z północnego miasta Ugarit, gdzie kult Dagana miał ograniczony zasięg. Według Biblii hebrajskiej Dagan był także narodowym bogiem Filistynów, o czym wspomniałem wcześniej. Ze świątyniami w Aszdodzie i Gazie, ale nie ma na to pozabiblijnych dowodów. Charakter Dagana jest trudny do zbadania w porównaniu z postaciami bogów zajmujących porównywalną pozycję w Mezopotamii, takich jak Enlil czy Marduk. Ze względu na brak mitycznych narracji lub hymnów o nim oraz stosunkowo niewielką liczbę innych dokumentów, chociaż badacze byli w stanie określić niektóre z jego funkcji. Źródła z Emar, Aleppo i Mari potwierdzają, że Dagan był archetypem ojca bogów i postacią twórcy. Ten aspekt jego charakteru został prawdopodobnie zilustrowany przez epitet Pan Potomstwa. Jego związek z ofiarami pogrzebowymi był najprawdopodobniej przedłużeniem jego roli jako boskiego przodka, a współczesne teorie dotyczące go jako boga podziemia są najprawdopodobniej błędne. Jedną z najlepiej udokumentowanych funkcji Dagana było gwarantowanie obfitych zbiorów zboża. Jednak nie był bogiem rolnictwa, ale ogólnie źródłem dobrobytu. W trzecim tysiącleciu przed naszą erą Tutul Dagan był bogiem, który, jak wierzono, nadawał władcom królestwo. Pełnił podobną rolę w Mari. Istnieją również dowody na to, że można go było wzywać jako boskiego świadka podczas przysięgi. Według tekstów z Ebla atrybutami Dagana były rydwan i maczuga.